Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away.
Witajcie na kanale Survival Beskidu. Dziś pokażę Wam, jak zrobić pewnego rodzaju siedzenie, które będzie wisiało w powietrzu, także nie będziemy mieli kontaktu z wilgotnym podłożem. I co nam do tego będzie potrzebne? Oczywiście koc. Bardzo fajna sprawa, jeśli mamy, no zawsze możemy to wywiązać takie siedzenie właśnie z kurtki czy czegoś takiego, no co będę dużo gadał. No i zaczynajmy robić. Pierwsze zetniemy sobie dwie beleczki, no i pokażę Wam, co dalej będzie. Ok, kiedy już mamy nasze dwie beleczki, pozostało nam je tylko związać. Wiążemy je u góry w ten sposób, tak żeby to dobrze siedziało i siedziało ono stabilnie. Pozostawiamy na dole jakieś około metr sznurka wolnego, do którego przywiązujemy koc u góry. Koc nie może się wyślizgnąć. Koc sam w sobie składamy na pół, tak aby na dole powstała taka tuleja, przez którą będziemy mogli włożyć kolejną belkę. No i pozostało nam związać tę belkę, o której już wspominałem.
When I walk beside her, I am the better man. When I look to leave her, I always stagger back again. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again.
Kiedy naszą konstrukcję już odpowiednio zwiążemy, podnosimy ją do góry i opieramy na drzewie. Podkładamy koc i przez otwór, o którym wcześniej wspominałem, przekładamy belkę. Koc rozciągamy na długości, siadamy.
Całkiem wygodnie, miło, ciepło. Możemy rozpalić ognisko pod nogami. Całą konstrukcję możemy obniżać, kierując głównymi podporowymi belkami. W środku tworzą się takie jakby ściany, w które my możemy wejść i nam jest od razu o wiele cieplej. Teraz pokażę Wam, jak obniżyć środek ciężkości. W takiej pozycji możemy nawet się zdrzemnąć na krótką chwilę. Rozpaliłem ognisko, także jest ciepło, ono się zaraz bardzo rozpali. Dołożę drewna, jest wygodnie, ciepło, sucho, co jest najważniejsze chyba. Co prawda wiatr trochę niekorzystnie dla nas wieje, ale to nie jest wielką przeszkodą. Na dzisiaj to tyle.
Oh, Mama told me when I was young.